Pokażę teraz, jak się pozbyłem szpaków. Zaczynam od tutaj, od mojego lasku, za którym się schowałem i obserwowałem, czy szpaki są. Idziemy teraz do mojej czereśni. Pierwsza papierówka. Tu jest ta czereśnia. Miałem tylko troszkę siatki, myślałem, że mam więcej. Zarzuciłem, ale nie starczyło. Na górze zawiesiłem bociana. Tu z tej strony go nie widać. O, chyba go widać. Owszem, bocian straszył szpaki, które leciały z góry. Ale te z dołu, z boku, normalnie sobie siadały na środku drzewa i, i dalej objadały. Fajne czereśnie zresztą. Więc, no zresztą wyczytałem to w internecie. Yy, zastosowałem taśmę D V D ze starych filmów. Nawet nie wiem jakie, nigdy ich nie oglądałem zresztą. I pozawieszałem w ten sposób, że rozwinąłem troszeczkę taśmę, szpulę jedną, o tutaj nawet widać tą szpulę. I tą szpulą rzucałem do góry na drzewo i jak ona mi spadła, zaplątywałem tutaj gdzieś za gałązkę i rzucałem jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I wyszła taka serpentyna. Mozaika, czy jak to nazwać. No, linia szybkiego ruchu. I teraz ta taśma pod wpływem wiatru błyszczy, obraca się i błyszczy i szpaki się boją i nie ma. I czereśnie sobie już są, dochodzą. Już prawie połowę żeśmy zjedli, te, te z dołu przede wszystkim, z żoną. Ale reszta jest cała i tak po trochu sobie je jemy. Na drugiej czereśni, która dochodzi troszeczkę później, też już zawiesiłem na wszelki wypadek tą taśmę, inną taśmę drugą. I też nie ma żadnych szpaczków. O, moja kotka się trafiła. Muminka! Muminka! <laughs> Reaguje. I tam jest jeszcze jedna czereśnia. Też zawieszone są te taśmy. No i też nie ma żadnego szpaczka. A tak jak przyszłem rano, to normalnie chmara, chmara była i bardzo dużo czereśni leżało pod spodem. Teraz nie ma nic. Czereśnie dojrzewają i są bardzo smaczne. No, taki mój sposób jest na, na, na szpaczki, których, które są zresztą pod ochroną. Nie wolno ich zabijać. Tutaj czosnek już rośnie, chyba już dorósł. Też fajny.